Proszę Państwa, zasiedliśmy...
Pa, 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 pa.
Tak, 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 rzeczywiście.
Pa, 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 pa.
Zasiedliśmy właśnie do świątecznego stołu. Jak Państwo słyszą, muzyka rozbrzmiewa.
Pa, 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 pa.
Trzeba porozmawiać, dobrze byłoby, żeby było miło.
Synku, synku, kiedy wreszcie przyjedziesz na święta z drugą połówką?
Ale coś może nie wyjść. Bo takie pytania mogą pojawić się
Synku, kiedy wreszcie ułożysz sobie życie?
i trzeba będzie, i trzeba będzie jakoś z nimi żyć.
Martwimy się z tatą o ciebie.
Jak sobie z tym radzą nasi goście, zaraz Państwu opowiedzą. Może nie muszą sobie radzić i znają sposoby, jak uniknąć takich pytań. Sprawdźmy. Dzień dobry.
Otóż właśnie, są z
Dzień dobry.
Dzień dobry.
nami dzisiaj Julitta Dębska, coach relacji. Dzień dobry, Julito.
Dzień dobry.
Jest także Weronika Mamiko Heck, youtuberka.
Dzień dobry.
Cześć, Weroniko. Obok Weroniki Paweł Stasiak, wokalista zespołu Papa D.
Dzień dobry.
I obok Julity Grzegorz Dakan-Barański, youtuber kanału Ponky.
Też, między innymi.
Grzegorz, ty masz taką minę, jakbyś już się spodziewał, że będą pytania.
No będą, pewnie.
A wiesz, jak sobie z nimi radzić?
Pytania są zawsze.
Czy po prostu zawsze z obawą i nadzieją, że jakoś to będzie?
E, to znaczy ja wychodzę z założenia, że te, te, te niekomfortowe pytania pojawiają się najczęściej na granicy w zderzeniu pokoleń, czyli dziadkowie zadają niewygodne pytania, powiedzmy, że wnukom.
Hmm.
E, ale to jest, moje podejście jest po prostu, żeby brać to na luz, bo to wynika z najczęściej z troski o nas. Dziadkowie chcą po prostu wiedzieć, co tam u nas, a że rzadko się z dziadkami widujemy, to,
Wiadomo.
No tak.
to są pytania. No, są jakieś sytuacje w naszym życiu przełomowe, o których nie informujemy dalszej rodziny, właśnie dziadków na przykład. No i po prostu chcą wiedzieć, a te starsze pokolenia mają tendencję do zadawania tych pytań dosyć bezpośrednio.
I co ty wtedy robisz? Na przykład rzuca, rzucasz jakieś hasła, ewentualnie uspokajasz?
Już teraz nie muszę, bo mam żonę, ale...
A
Co
<laughs>
widzisz!
robiłeś? To co robiłeś?
Ale, ale jako nastolatek, no to było krępujące, ale raczej to obracałem żart, albo żartowałem, że jestem gejem. No, tak.
Proszę bardzo. I co wtedy?
No wtedy to się larum podnosiło przy stole. Jak ja mogę sobie tak żartować?
Okej, okej.
Mhm. No tak, dobrze. Y, mamiko kochana, ty byłaś atakowana takimi pytaniami albo ktoś z twoich bliskich?
Tak. Ja byłam atakowana, że tak powiem, takimi pytaniami, ale już jakiś czas temu. Teraz trochę to przycichło, ale zwykle um, zaczęłam zauważać, że to jest tak, że um, moi dziadkowie chcą, czy też moi rodzice chcą się ze mną podroczyć. I to nie jest tak na serio, że mówią, no kiedy ten ślub, bo raczej no, wiedzą, że jestem rozsądną dziewczyną i jak przyjdzie na to czas, to, to będzie taki czas. I nie, jakby nie robili mi takiej presji, takiego ciśnienia, więc raczej to były takie żarciki i ja to też zwykle obracałam w żart albo po prostu odwlekałam w czasie i mówiłam, no wiesz, niedługo, na pewno się dowiesz, będziecie pierwsi, tak żeby poczuli się wyjątkowi. Specjalnie mówiłam, że na pewno powiem wam jako pierwszym.
No jeżeli człowiek spędza święta w takim kameralnym gronie, to jeszcze jest w stanie jakoś tych rodziców skołczować. Tu się uśmiecham do ciebie. Żadnych takich rozmów. Nie, są, są tematy, których nie poruszamy przy stole. Również opcje polityczne, prawda? Można się nieźle pokłócić. Politykę tak. też proponujemy, żeby odłożyć na bok. Ale jeżeli Wigilię spędza się w większym gronie, to zawsze się jakiś usłużny wujek albo ciocia znajdzie, który zada pytanie.
Tak, nie da się tego uniknąć.
Prawda, prawda Pawle?
Tak, oczywiście, że tak może być. Natomiast myślę, że takim sposobem jest to, żeby Kontaktować się może trochę więcej przed świętami, żeby po prostu zbaczać z tematów różnego rodzaju.
A ty wiesz, że to jest świetny pomysł?
I to jest idealne.
Tak.
Albo uczestniczyć jak najwcześniej w przygotowaniach i wtedy rozmawiać o różnych rzeczach, różnego rodzaju tematy gdzieś tam opowiadać.
Genialny patent. Tak.
I w tym momencie po prostu właściwie osoby zajmują się zupełnie kim innym, bo ja już jestem zgrany w tym momencie, że tak powiem.
Mhm.
W związku z tym
No tak, wszystko
Już się
Albo po prostu
jest...
kompletnie...
macie nowe tematy, żeby
nagadali z tobą.
<laughs> Dokładnie.
pogadać o gotowaniu czy coś.
Tak jest. Ja, ja zresztą y, najczęściej właśnie schodzę na tematy kulinarne, y, bo one są też w rodzinie y, zawsze chętnie podejmowane, bo każdy ma swój y, jakiś sposób na najlepsze pierogi, najlepszy
To prawda.
Sałatka jarzynowa.
bigos, najlepszą sałatkę, wszystko
Wy,
Na śledzie.
w ogóle.
Kuchnia integruje,
wyższość sałatki
I wszystko wiadomo, i po
tak?
jarzynowej mojej nad twoją zawsze jest dobrym tematem.
prostu to jest kwestia odwrócenia po prostu uwagi i zawsze to genialnie wychodzi. Moim zdaniem to jest super.
Prze przepraszam, wyższość twojej nad moją.
No.
Ty ludzi prowokujesz do awantury w tym momencie.
Oczywiście. Wyższość mojej nad twoją.
Trzeba to zrobić odwrotnie, wtedy będzie dobrze. Ja to robię świetnie, ale powiem ci, ty przebiłaś wszystkich.
Więc
O.
Nie wiadomo, jaka atmosfera tam jest.
każdy ma swój unikalny patent na sałatkę jarzynową. To jest przedziwne, że je się ją w święta wielkanocne, bożonarodzeniowe, na jakichś tam imieninkach, okej. I ona jest przecież tak zwykła, a bardzo smakuje i nikt sobie nie wyobraża świąt bez sałatki jarzynowej, więc to jest zawsze dobry temat.
Bardzo dobry temat.
Paweł podbił świetnie stawkę, mówiąc o kulinariach, jak najbardziej. No to lub, róbmy tę listę. Kochani, jakie jeszcze ewentualnie tematy mogą pomóc naszym widzom rozładować zbędne napięcia wigilijne?
Znaczy to, o czym już tutaj powiedzieliśmy, unikajmy na pewno takich tematów, które są związane z polityką albo z naszym światopoglądem. My lubimy rozmawiać o sobie, o tym, co jest dla nas ważne, o naszych zainteresowaniach, o, o tym, co lubimy robić. Ale tutaj przy tych pytaniach takich osobistych musimy właśnie uważać, bo łatwo jest właśnie rozpocząć konflikt, jeżeli te pytania są zbyt głębokie. Szczególnie jeżeli faktycznie
Czyli kiedy, no kiedy dziecko? My chcemy wnuków.
Kiedy dziecko, tak. Czyli tutaj tego ty- typu pytań lepiej jest unikać i warto się zawsze zastanowić, kiedy za- chcemy zadać takie pytanie, po co właściwie chcemy zadać to pytanie, jaka jest ta nasza intencja, co za tym stoi i w jaki sposób to pytanie może pomóc tej osobie, którą, którą o to pytamy.
Chcemy wnuków.
Czy, czy ona jest na to gotowa?
To jest odpowiedzialność za słowo.
Tak, czyli bierzmy za to odpowiedzialność. A z drugiej strony te osoby, które już usłyszą takie pytanie, dobrze, żeby miały do siebie ten taki dystans.
Mhm.
Mój kolega, który jest takim zawodnikiem M M A, on odpowiada często w ten sposób po prostu dziękuję, szanuję to, ale też na ratunek przychodzi tutaj na, taka metoda, jaką jest po prostu asertywność. W wielu różnych poradnikach możemy usłyszeć, że w takich sytuacjach, kiedy ciocia właśnie dopytuje o kawalera, którego tutaj nie ma, to dobrze jest odpowiedzieć jakąś ciętą ripostą, ale wtedy wchodzimy w, tak, w taki w agresję, tak, w stosunku do tej cioci, bo mamy...
A może lepiej powiedzieć, ciociu, jak ty pięknie wyglądasz, jakaś
Lepiej chyba żarcikiem.
Tomek już
dieta, tak?
Tak, mamy wtedy z tyłu głowy to, żeby tej cioci w pięty weszło, więc tutaj rekomenduję to, żeby jednak unikać tego typu właśnie ciętych ripost i żeby odpowiedzieć w taki
zmarszczył czoło, nie?
Od czegoś trzeba wojnę zacząć w domu.
sposób, żeby zadbać o własne granice, ale żeby cioci nie było przykro. Czyli najpierw warto powiedzieć cioci, że my doceniamy to, że ona jest nami zainteresowana, czyli tak, czyli że rozumiemy to, że jest zainteresowana, bo dawno się nie widzieliśmy, ale następnie warto powiedzieć, jakie konkretnie zachowanie u cioci dobrze by było, żeby się zmieniło.
Że się o nas troszczy.
Tak przy stole?
I wtedy nie mówimy, ale nie mówimy, nie, nie, nie.
Ciociu, nie lubię, kiedy pytasz mnie o dzieci, bo...
Tak, tak, to rekomenduję.
Tak?
Nie mówmy, na pewno nie generalizujmy, ciociu jesteś wścibska, ale warto jest zaznaczyć granicę, ciociu to jest dla mnie trudne pytanie. Warto powiedzieć o tym, jak my się z tym czujemy, czyli jest mi przykro, jest mi z tym niekomfortowo, proszę zmieńmy, mówimy w języku ja, proszę zmieńmy temat.
Czyli mówimy w języku ja. Nie mówimy ciociu jesteś wścibska, tylko ciociu zmieńmy temat, bo to jest dla mnie trudne.
Tak. No i dzięki temu my nie, nie kumulujemy w sobie emocji, na przykład pod wpływem kieliszka alkoholu później nie wybuchniemy, te emocje nie
Mhm.
Jak mogę coś powiedzieć?
eksplodują.
Ja myślę, że to wszystko wynika z tego bardzo, najczęściej chyba, że nie spotykamy się tak często z rodziną i ta Wigilia czy te święta są po prostu taką okazją i nasza rodzina chce zagadać w jakiś sposób.
Tak.
No a skoro widzi, że przychodzi singielka, no to warto zagadać o kawalera, tak? To jest taki pierwszy temat, który od razu się tra- y, przychodzi do głowy. Więc to chyba po prostu z tego wynika.
Mhm.
Ludzie nie powinni mieć jakiej, jakiejś takiej presji od razu czuć, bo to jest tylko takie zagadanie.
Ale też na takie, mm, wiecie, napięcie związane z tym, że chcemy, żeby te święta naprawdę były piękne, żeby wszystkim było dobrze, ono też powoduje to, że czasem wychodzi prawą
<laughs> Tak, tą atmosferę.
No mamy narodową,
ręką za lewe ucho, nie?
No trochę tak.
mamy narodową polską spinę generalnie, zawsze na święta.
Tak, przepięknie to ująłeś.
Nie wiadomo po co.
Nie wiadomo po co. Narodowa polska spina. Mhm.
To jeszcze jak mogę dodać? Mogę? Taka porada od Japończyków, metoda autorefleksji japońska. Oni oczywiście kłócą się, ale po takiej kłótni albo przed nią zadają sobie trzy pytania. Co ja od tej osoby, z którą jestem w konflikcie, otrzymałem w domyśle dobrego, co ja jej ofiarowałem? I trzecie pytanie, jakie trudności mogłem jej sprawić? I zauważcie, że nie ma czwartego pytania, czyli jakie trudności sprawiła mi ta osoba, więc zmieniamy tutaj percepcję, wchodzimy w buty tej osoby i możemy spojrzeć na nią trochę inaczej.
Mhm. Mhm.
Słuchajcie, zawsze są chyba też dob- dobrze jest przygotować kilka dowcipów dla rozładowania
No dobrze.
O tak.
sytuacji, prawda? Które y, zawsze się sprawdzają.
Parę sucharów mieć w zanadrzu <laughs> nie zaszkodzi.
Suchary oczywiście, nigdy, nigdy nie wiadomo, jak, jak, jak można zabłysnąć przy takim stole, a poza tym zawsze można na przykład, nie wiem, e, przewrócić szklankę z wodą, o, rozlało się po prostu, jest uwaga odwrócona i po
Zaraz zmieniamy. Jest zmiana
Proszę
prostu
tematu, tak.
bardzo.
zmiana tematu.
Moja ciocia, co już wydaje się kilkakrotnie wspominałem na antenie, lubi zrobić na przykład konkurs nalewek. I nie, nie ma tutaj wielkiego jakiegoś picia, ale jest po naparsteczku i wszyscy bardzo grzecznie rekomendują, że to im to bardziej to odpowiada, a tutaj pigwóweczka, a tutaj z malinami, prawda? Niby nikt nic nie wypił, ale po sześciu takich malutkich testach nikomu się jakoś nie chce wstawać od stołu, bo po co ryzykować, ale za to jak się rozmawia.
Jest rozweselenie. <laughs> Tak. Tak, tak.
Tak, a ja mam jeszcze, ja mam jeszcze sposób na, na kolendę. Zadaj mi jakieś trudne pytanie.
Takie do wigilijnego stołu.
No, zadaj mi.
Dlaczego takie kolczyki na dzisiaj?
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła
Brawo.
I tym samym Staszek Karpiel-Bułecka poinformuje Państwa, dzisiaj w Betlejem jaka sałatka jarzynowa jest najlepsza.
nowina.
Dziękujemy wam bardzo, wesołych świąt.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.